No wyjdziemy potem.
Dobra, siema ludzie i co zapowiadane przed chwilą jest, to jest zapowiadany przed chwilą filmik z postępami naszymi. Ja się z wami witam, Genix.
Witam.
A Bozz tam jest, widzicie go.
Juhu!
O, przyleciał, przywitaj się.
Siema!
Dobra, tak, od tamtego czasu już zrobiliśmy trochę.
Chodź się bić, chodź.
Tak, tutaj niby taka rzeczka idzie do poprawy. Tak, nasz piękny mostek.
Niestety trochę krzywo.
<laughs> To niby jest centrum. I tak, idziemy do pierwszej fabryki.
Dwa.
Tak, to jest hodowla kaktusów. Zrobiona przez Kamila. Czyli przez Bozza. Tak.
Przez Bozza.
No, cicho. <laughs>
Bez imion, proszę.
Tak, tak to wygląda.
No dokładnie.
Idziemy. Dalej. Spadamy. Idziemy do kolejnej.
Ładnie tu u was.
<laughs> Powtarzasz się.
<laughs> Ale się czuję niechybotnie.
Ty też powtarzasz, nie no, to jest po prostu. Tak, a to jest hodowla bambusów stworzona przez Genixa. Magazynki jakieś. O. No, no, no. Tak to wszystko wygląda.
Jest. Spoko.
Tak, a teraz idziemy do mojej hodowli. Jest. <laughs>
Nareszcie moja, no.
Nie zdążyłem jeszcze zasadzić sadzonek, ale w najbliższym czasie będą, no bo kombinowałem z mechanizmem. Tak, mechanizm i tak dalej. Krótkie pole, ale tutaj są pistony i naciśnij Genix na płytkę, tak. I wylatuje woda i jak są wszystkie już dojrzałe, to automatycznie woda zbiera sadzonki. Taki fajny bajer, okej.
Pełna pielęgnacja.
Do domków teraz.
Tak, teraz idziemy do górnego miasta.
Yeah.
Tak, tam jest dalej wysadzone, no bo tu będzie kościół, a teraz idziemy do górnego miasta, w którym oto zamieszkaliśmy. Jeszcze będzie Rada Miasta i tak dalej, ale jak na razie.
Się zmęczyłem po tych schodach latać.
Okej, dobra, idziemy, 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 idziemy tyłem. Tak, lampeczka. I gdzie idziemy? Najpierw do Bozza, czy nie, idziemy do Genixa. Dobra, idziemy do Genixa, ho, ho, schodki. Genix zamieszkał w skale.
Sekretne wejście.
Ta sekretne wejście.
Mało zrobione mam, ale to tam.
<laughs> Fontannę ma w środku domu.
Lub.
<laughs> Dobra. Tak.
Klapnę se.
To jest. Dobra. Teraz idziemy gdzie? Do Bozza. Prowadź.
O, wnętrza.
Prowadź. Bozz. No. Kurde. Przycina trochę, ale...
No mi przycina laguje trochę.
No, ale to u ciebie się nie dziwię, no nie?
No ja jestem prawie w chacie, no jestem w domu.
Tak, to jest nasz taki róg do narad. Ze stołem. <laughs> Tak, wchodzimy do domu Bozza. Tak.
<laughs> A ten do łóżka oczywiście. Stolik oczywiście. Konstrukcja przeze mnie pokazywana na jednym z moich filmików. Okej.
Super.
Kurde.
Duży ten obraz. Dobra, teraz idziemy do mojego domku. Tak.
Chyba największy.
No, największy jest.
To jestem ja.
Dom Xiana. Tak, wchodzimy.
<laughs> Tak, jasne, ty jesteś, ja jestem dobrą ręką, no?
Tak, tutaj skrzyneczki. Oczywiście kliperek za oknem. Stolik. Ładnie.
Tak, ale nieprawdziwy.
Schodki.
Idziemy na górę.
Tak, idziemy najpierw w lewo. Tak, tu jest moja sypialnia z obrazem.
To ja poszedłem.
A teraz idziemy na drugą stronę. I tutaj jest biblioteczka, obraz, okno dachowe.
Umiesz czytać?
<laughs> No nie, nie, naprawdę, ty myślisz, że ja nie umiem czytać?
Ale widok.
Nie, no jak mogłeś? Nie no, dobra. Dajcie mi jakąś książkę, to wam przeczytam. <laughs> Idziemy.
Jasne, nie chcę, żebyś mi dugał.
Puszczy.
Wiecie, co tutaj jest napisane? Siabalaba, coś tam, coś. Widzisz, umiem czytać, jestem hardcorem.
A wy? Haha.
<laughs> Dobra. Niszczarka.
Widoczek z balkonu pokaż.
Ano. I tutaj jest nasz punkt widokowy. Czekajcie, na barierkę trzeba wejść.
Może nie na całe miasto, ale jest.
<laughs> Okej, jest barierka. Dosyć fajnie to wygląda. No. To tyle. Chyba. Coś chcecie dodać? Coś ująć?
Nie.
Ci, co pisali na dole, zgłosimy się później do nich, jak zrobimy wszystko.
A to ja już napisałem w vlogu, o kurde, oglądaj moje filmiki.
Nie chcę mi się.
<laughs> Nie no, dobra. Tak jak tam mówiłem, oglądnijcie filmik, że najwyżej napiszemy do was też na PW, kto tam chce zagrać, ale to nie będzie tak, że jeżeli zagra raz, to będzie mógł tam grać kiedy chce. Jeżeli będziemy się dobrze dogadywać, wtedy będzie mógł tam jeszcze kilka razy zagrać, ale już mieliśmy taką nieprzyjemną sytuację z jednym kolesiem, że nam pozalewał tu rzeczy, więc jeżeli będziemy się dogadywać, może tam wystąpi w jednym, dwóch odcinkach, ale nic nie gwarantuję. No, to by było chyba na tyle. Pożegnajcie się. Genix.
Do widzenia.
Bozz.
Na razie.
No, ja też was żegnam. Na razie.